Dzień dobry, witam na kolejnych warsztatach rękodzielniczych organizowanych przez Mediatekę Bibliotekę Miejską w Wieliczce. Dziś na zajęciach pokażę, jak w prosty sposób można wykonać, wykonać kompozycję jesienną. Co do tego potrzebujemy? Ja byłam na spacerze, zebrałam trochę kolorowych liści, mam, miałam trochę żołędzi, głóg, jabłuszko, szyszkę. W domu akurat znalazłam taki jesienny, ta jesienną ozdobę, troszkę tui. Oprócz tego potrzebujemy starą książkę, nieużywaną, której już nie potrzebujemy, z twardą okładką. Następnie kawałeczek sznurka, linijka, ołówek, mogą się nam przydać nożyczki. Najważniejszy nożyk, albo zwykły, albo taki tapicerski. Mogą również nam się przydać wykałaczki i gąbka florystyczna. Jeżeli nie posiadamy gąbki florystycznej, możemy do tego wykorzystać na przykład styropian. I teraz tak, podstawą tej kompozycji jest stara książka. Bierzemy książkę, której już nie używamy, jest nam niepotrzebna. Otwieramy i musimy wyciąć w kartkach taki dołek. Dołek. Po prostu wyciąć kartki. Rysujemy sobie taki prostokącik, mniej więcej na środku, o rozmiarach osiem centymetrów na sześć. Proszę zobaczyć. osiem centymetrów. Nie musi to być idealnie, ponieważ będziemy to wycinać. Na sześć. Proszę zobaczyć. I teraz najtrudniejsza część naszego zadania. Bierzemy nasz nożyk i musimy po prostu wyciąć w naszej książce praktycznie dwie trzecie naszej książki. Przykryjemy. Potrzebujemy do tego linijkę i nożyk. Nacinamy wzdłuż naszych linii. Proszę zobaczyć. Takie kwadraciki, prosto, prostokąciki. Może też być kwadrat. W zależności kto jaką ma dużą książkę i jaką potrzebuje podstawę. Proszę zobaczyć. W ten sposób pozbywamy się kolejnych naszych karteczek.
Pierwszą odkładamy, żeby nie była bardzo, żebyśmy jej nie niszczyli. I proszę zobaczyć, kolejne tnę już bez wykorzystania linijki, ponieważ tu już mam takie wgłębienie i nożyk mi nie ucieka. Nie musi to być wykonane w sposób idealny, ponieważ tego nie będzie widać. To chyba jest najbardziej pracowita i długoczasowa czynność, jaką akurat musimy wykonać przy wykonaniu naszej kompozycji. Czasami nam coś nie wychodzi do końca, trzeba po prostu podciąć. Proszę zobaczyć, kolejne karteczki. Tu też jest niedocięte. Troszeczkę muszę naciąć. I kolejne wycinamy. Jeżeli gdzieś przejedziemy, również się tym nie przejmujemy. I tak wyciągamy tych karteczek gdzieś do dwie trzecie książki. Proszę zobaczyć. Powstaje nam takie wgłębienie. Trwa to około piętnastu do dwudziestu minut, w zależności jak nam to idzie. Ja tu już mam przygotowaną taką książkę, którą wycięłam wcześniej. Proszę zobaczyć. Wgłębienie tu akurat jest na około dwa centymetry do głębokości dwie trzecie książki. I to jest nasza baza stroiku. Teraz, żebyśmy mogli wykonać stroik, potrzebujemy do środka wsadzić naszą gąbkę florystyczną. Mówiłam, że głębokość jest około dwóch centymetrów. Bierzemy naszą gąbkę, najlepiej na desce. Tak mniej więcej jest dwa centymetry. Robię to na oko. Przymierzam. Proszę zobaczyć, jeszcze mi nie wejdzie. Przycinam. I z tej strony. No i jeszcze troszeczkę. O, widzicie Państwo? Jest nasza baza do stroiku. Odkładamy naszą gąbkę. Troszkę się z niej sypie. I teraz tak, nasz stroik, żeby ładnie wyglądał, okładka musi stać w, w pionie. Do tego wykorzystam nasz sznureczek. Proszę zobaczyć. Chwycę sznureczek, założę pod spód książki i zwiążę.
Mniej więcej, żeby tu był pion. Troszeczkę może być przechylone. Proszę zobaczyć, o w ten sposób, żeby nam książeczka się całkiem nie rozkładała. O, na razie zrobię to w ten sposób. Później obetniemy to albo zrobimy z tego kokardkę. Widzicie Państwo, to jest nasza baza. I teraz proszę Państwa, mam, to może odłożę na bok, mam takie rzeczy, które znalazłam właśnie w lesie, oprócz tej jednej rzeczy sztucznej. Proszę. Myślę, że tak. To już jest własna inwencja twórcza. Zobaczymy, czy nam coś z tego wyjdzie. Wbijam z tyłu listki. Robię jakby tło do naszej kompozycji. O, tu mam jakiś większy listek. Proszę zobaczyć, bez problemu się wbija. Gdyby się nie chciało wbić, mam nożyk albo nożyczki, zawsze mogę przyciąć. Proszę zobaczyć. Może troszkę zielonego damy. To wszystko na tej gąbce bardzo nam się dobrze trzyma i proszę zobaczyć, automatycznie chowa nam się też również nasze zawiązanie. O, tu mam troszkę czerwieni. Muszę tak zajrzeć troszeczkę z boku. I teraz tak, coś by pasowało tak. Szyszki możemy przykleić. Ja w tej chwili nie będę tego przyklejała, bo najlepiej jest przykleić to klejem na gorąco. Ja po prostu na razie je pod-, postawię. Troszeczkę je tutaj wepchnę, żeby się lepiej trzymały. I teraz tak, moją bazą będzie również jabłuszko. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł na wykorzystanie. Wbijam wykałaczkę i proszę zobaczyć, moją bazą tu na przedzie, na przodzie będzie moje jabłuszko czerwone, jesienne. Coś nam tu jeszcze brakuje. Może rzeczywiście tej kompozycji tutaj jesiennej na tle zielonych listków. I jeszcze może dołożymy tutaj szyszeczkę. O, ta nie chce się wbić, to zrobimy może tak. Żołędzi jeszcze więcej. O. Proszę zobaczyć. Z tej strony proszę zobaczyć, mam głóg. O. Coś nam jeszcze brakuje. Myślę, że tu z przodu brakuje nam troszkę listków, żeby zakryć tą naszą gąbkę. Weźmiemy stąd jeszcze jakieś listki. Skrócimy, bo jest za długi troszkę ogonek. Proszę zobaczyć.
Jeszcze może jakiś listek. O, tu są takie zielone, ładne. Przytniemy, żeby się lepiej wbijało. I proszę zobaczyć, tu mam taką przepiękną jakąś ozdobę. Może wezmę zamiast wykałaczki, nie chce mi się wyciągać, żeby się dobrze trzymało. Przebiję listek, proszę, i wbiję w naszą gąbkę. Kompozycja, proszę zobaczyć, nam powstaje. Myślę, że nam jeszcze brakuje trochę zielonej gałązki tu gdzieś z tyłu, żeby nam powstało tło. Tu jeszcze mam takie piękne listki czerwone. Może tu dołożymy jeszcze. I mam wrażenie, że jeszcze nam brakuje jakichś detali tutaj z przodu. Proszę Państwa, to jest kompozycja, którą wymyśliłam. O, jeszcze tu mam żołędzie. Na poczekaniu. Oczywiście zawsze je można przykleić. Ja w tym momencie nie wykorzystuję kleju, żeby Państwu pokazać, że również można zrobić taki stroik bez kleju. I proszę zobaczyć, widać, że stara książka, bardzo ładna akurat wykleina, bo brązowa. I w ten sposób powstała bardzo fajna kompozycja jesienna. Tu z tyłu obetnę sobie listki. Proszę zobaczyć. Może odstawię to na bok. I proszę zobaczyć. W ten sposób powstała pierwsza kompozycja jesienna. Nawet troszeczkę jabłuszko jest jakby nadgryzione. Wcześniej wykonałam inną kompozycję. Proszę zobaczyć. Również bazą były liście znalezione w parku. To są róże wykonane z liści klonowych. Tu akurat mam sztuczną ozdobę, miałam taką w domu, natomiast żołędzie i prawdziwy głóg. I jeszcze jedną, proszę Państwa, mam propozycję. Proszę zobaczyć. Przesunę jeszcze bardziej. Proszę zobaczyć. Po wszystkich świętych zostało mi niewykorzystane kwiaty, z których robiłam strojki na groby. Zostały mi róże i zostały mi sztuczne liście. I proszę, stworzyłam w ten sposób kompozycję, która jest bardziej trwała niż wykonane tutaj obok. I myślę, że do grudnia może cieszyć oko w naszych domach. To tyle na dzisiejszych warsztatach. Myślę, że spotkamy się jeszcze w grudniu i zaprezentuję jakieś ozdoby świąteczne. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia.